Czy kiedykolwiek czułeś, jakbyś nosił ciężar całego świata na swoich plecach? Jakby ludzie wokół ciebie nie rozumieli tego, przez co przechodzisz? Uwierz, nie jesteś sam. Prawda jest taka, że wszyscy my w pewnym momencie odczuwamy ten ból. Ale co jeśli powiedziałbym ci, że istnieje sekret, który może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz innych, a co ważniejsze, sposób, w jaki postrzegasz samego siebie? Wielcy myśliciele pozostawili nam potężne lekcje, które mogą odmienić nasze życie. I najlepsze jest to, że odpowiedzi, których szukasz, są na wyciągnięcie ręki. Zostań do końca, ponieważ to, co usłyszysz, może być dokładnie tym, czego potrzebujesz, aby wszystko zmienić. Zaczynajmy tę podróż teraz. Czy zastanawiałeś się kiedyś, że wszystko, co czujesz i przeżywasz z innymi ludźmi, jest odbiciem tego, co wierzysz o nich i o sobie? Jest coś w tobie, co, jeśli zmienisz, może głęboko wpłynąć na sposób, w jaki odnosisz się do świata. Wielcy myśliciele zrozumieli to już dawno i dzięki ich słowom mamy potężne klucze, które otwierają drzwi samopoznania i prawdziwej więzi z innymi. Ale bądź ostrożny, to, co usłyszysz, poruszy twoje emocje, rzuci wyzwanie twoim przekonaniom i zaprosi cię do głębokiej refleksji nad tym, kim jesteś i jak łączysz się z innymi. Cytat jeden. Carl Jung. Zacznijmy od potężnego cytatu Carla Junga. Ten, kto patrzy na zewnątrz, śni. Ten, kto patrzy do wewnątrz, budzi się. To jest coś, czego wszyscy musimy wysłuchać. Czujesz się zagubiony, czekając, aż coś lub ktoś zmieni twoją sytuację? Jung przypomina nam, że prawdziwa zmiana zaczyna się w nas. To, jak postrzegamy ludzi, sytuacje, a nawet nas samych, określa naszą rzeczywistość. Zastanawiałeś się, że to, co znajdziesz w sobie, może być kluczem do zmiany wszystkiego wokół ciebie. To, co odkryjesz wewnątrz, może być początkiem rewolucji w twoim życiu. Cytat dwa. Albert Einstein. Teraz przemyślenie Alberta Einsteina. Życie jest jak jazda na rowerze. Aby utrzymać równowagę, musisz wciąż jechać do przodu. Oto sekret, który niewielu zna. Nie warto czekać na to, że życie rozwiąże się samo. Kiedy wszystko wydaje się trudne, możesz poczuć pokusę, by się zatrzymać. Ale, tak jak na rowerze, życie wymaga, byś ciągle ruszał do przodu. Co by się stało, gdybyś teraz podjął działanie, nawet gdy wszystko wokół ciebie wydaje się rozpadać? Ruch jest kluczem do pokonania wszelkich trudności. Więc co teraz zrobisz? Cytat trzy. Mahatma Gandhi.
Teraz refleksja Mahatmy Gandhiego. Prawdziwa miara człowieka to to, jak traktuje kogoś, kto nie może zrobić nic dla niego. Zastanów się. Ile razy bardziej przyciągały cię relacje, które mają coś do zaoferowania? Gandhi zachęca nas do refleksji nad wartością ludzi, którzy nic nam nie mogą dać w zamian. Prawdziwa wielkość nie polega na tym, kto może nam pomóc, ale na tym, jak traktujemy tych, którzy nie mają nic, by nam dać. Wyobraź sobie, jak zmieniłaby się twoje życie, gdybyś zaczął patrzeć na ludzi przez pryzmat tego, kim są, a nie tego, co mogą dać. Ważne ostrzeżenie. Zostań do końca, ponieważ w ostatniej sekundzie filmu ujawnę coś, co zmieni wszystko. To coś szalonego. I nie zapomnij subskrybować i zostawić łapki w górę. Cytat cztery. Maya Angelou. Teraz jeden z najbardziej potężnych cytatów Maya Angelou. Ludzie zapomną, co powiedziałeś, zapomną, co zrobiłeś, ale nigdy nie zapomną, jak sprawiłeś, że się poczuli. Wszyscy przeżyliśmy ten moment. Słowo, które poruszyło nasze serce lub gest, który zmienił naszą perspektywę. To, co robisz dla innych, ma znacznie większe znaczenie niż twoje słowa. Oto sekret. Gdy troszczysz się o to, jak inni się czują, tworzysz niezniszczalne więzi. To coś, czego wiele osób nie dostrzega, ale co może zmienić wszystko w twoich relacjach. Co robisz, aby ludzie czuli się wyjątkowo? Cytat pięć. Friedrich Nietzsche. Teraz intensywny cytat Fryderyka Nietzschego. Ci, którzy walczą z potworami, muszą uważać, aby nie stać się potworem. A jeśli patrzysz w otchłań, otchłań patrzy także w ciebie. Ten cytat poruszy cię. Kiedy stawiamy czoła wyzwaniom i trudnościom, zawsze istnieje ryzyko, że to one nas ukształtują. Jak reagujesz na przeciwności? Czy pozwalasz, by gniew, frustracja lub ból cię zmieniły? Nietzsche przestrzega nas. To, z czym walczymy, może nas zmienić. Ale masz moc, by zdecydować, kim chcesz być, niezależnie od potworów, które spotkasz na swojej drodze. Te słowa wielkich myślicieli to nie tylko cytaty, to zaproszenia do głębokiej transformacji. Każdy z nich wyzwala nas do spojrzenia w głąb siebie, działania inaczej i zrozumienia, że moc zmiany jest w naszych rękach. Teraz prawdziwe pytanie brzmi, czy jesteś gotów zrobić ten krok? Czy jesteś gotów przestać szukać odpowiedzi na zewnątrz i zacząć zmieniać się od środka? Jeśli poczułeś, że coś w tobie zostało poruszone przez te słowa, polub i podziel się tym filmem. Nie pozwól, by ta zmiana wydarzyła się tylko tutaj. Wnieś ją do swojego życia.
Cierpisz nie dlatego, że nie potrzebujesz nikogo, ale dlatego, że prawda, którą mało kto zna, zmieni wszystko. Nie zdajesz sobie sprawy, że korzeń twojego cierpienia tkwi w tym, że jeszcze nie odkryłeś jednej z największych prawd życia. Prawdziwa wolność i prawdziwy spokój nie pochodzą z niezależności, ale z połączenia. Szukasz czegoś, co wydaje ci się, że musisz mieć, ale nie dostrzegasz, że oddalając się od innych, oddalasz się od własnego uzdrowienia. Prawda jest taka, że wszyscy potrzebujemy siebie nawzajem. A kiedy zrozumiesz, że klucz do twojego szczęścia i uzdrowienia leży w tym, jak łączysz się z innymi, wszystko się zmieni. To nie chodzi o to, by być silnym samodzielnie, ale by być silnym razem. A ta prawda zmienia wszystko. Zacznij teraz, połącz się. Uwaga! Zwróć szczególną uwagę. W ciągu najbliższych trzy jeden sekundy pokażę Ci coś niesamowitego. Chcesz uzyskać dostęp do metodologii certyfikacji Google, dzięki której możesz zarabiać trzy, pięć, dziesięć tysięcy euro, a nawet jeszcze więcej? To metodologia, którą zna bardzo niewiele osób. Prawdziwy błękitny ocean. Wiele osób potrafi zarobić na niej naprawdę świetne pieniądze. Ale pamiętaj, to nie jest szybka kasa. Łatwe pieniądze nie istnieją. To coś, co oferuje sam Google, a mało kto o tym wie. A najlepsze jest to, że każdy może zastosować tę metodologię. Cały proces przedstawiamy w e-booku. To coś, na co obecny rynek ma ogromne zapotrzebowanie, wielka szansa dla ciebie. I nie musisz sprzedawać kursów, ani niczego podobnego. Wszystko możesz robić z domu. Oryginalna cena e-booka wynosi sto czterdzieści siedem euro, ale zapłacisz tylko połowę tej kwoty, czyli siedemdziesiąt trzy euro. W rzeczywistości nawet tego nie zapłacisz. Kwota, którą zapłacisz, to jedynie dziewięć dziewięćdziesiąt siedem. To prawie za darmo, biorąc pod uwagę wartość, jaką dostajesz. A do tego otrzymasz super bonus sto procent za darmo. Twoje ryzyko jest zerowe, ponieważ po zakupie masz siedem dni gwarancji zwrotu pieniędzy. Otrzymujesz dostęp do całej zawartości i bonusu, a jeśli nie będziesz zadowolony, możesz poprosić o zwrot pieniędzy. Spiesz się i zdobądź e-book w cenie promocyjnej. Ta oferta może zniknąć w każdej chwili. Kliknij w link w pierwszym przypiętym komentarzu.